Trzeba będzie podejść do tematu yy, infrastruktury w tej drodze, ale jest to ważny temat i na pewno o nim pamiętam. Jeśli chodzi o drugi wniosek, na pewno podejmę rozmowy tutaj z przedstawicielami wojewody, czyli przedstawicielami budżetu państwa celem pozyskania środków finansowych w formie dotacji z budżetu państwa na zadania realizowane przez gminę na podstawie porozumień z organami administracji rządowej. Chodzi tutaj o renowację mogiły zbiorowej na cmentarzu parafialnym w Koluszkach. Chciałbym tutaj Państwu powiedzieć, że w ramach właśnie takiej współpracy z budżetem państwa w tym roku zostały odnowione groby na cmentarzu w Zielonej Górze, a w poprzednim roku, o ile pamiętam, w Gałkowie. Trzeci temat to jest temat azbestu i jego eliminacja z terenu naszej gminy. Właściwie no, temat ten przejawiał się już tutaj wielokrotnie na naszych posiedzeniach. W ostatnim czasie wymieniono sieć wodociągową z azbestu na P C V, czy to w zakresie inwestycji gminnych, czy też w zakresie inwestycji, inwestycji prowadzonych przez spółkę komunalną. Były to ulica Partyzantów w Koluszkach, odcinek od torów do restauracji Zachęta, ulica Wojska Polskiego, Wyzwolenia, Westerplatte, w ulicy Armii Krajowej. Bezpośrednio spółka wymieniła sieć azbestową we wsi Stefanów i Długie oraz w ulicy Głównej w Gałkowie Dużym. Ponadto chciałbym tutaj przypomnieć, że jako całkowici pionierzy w województwie yy, weszliśmy w program likwidacji pokryć dachowych z azbestu i program ten był, można powiedzieć, że właściwie sfinansowany, bo odpłatność była na poziomie jednego procenta, yy, więc no formalnie to był współfinansowany, ale praktycznie to był sfinansowany środkami Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Mam zamiar te działania kontynuować w kolejnym roku budżetowym i w latach następnych. Jeśli chodzi o złoża wód geotermalnych w naszej gminie, to jestem na etapie no, zbierania informacji. W informacji, jaką przedstawiłem Państwu w działalności burmistrza, był tam udział w konferencji w Uniejowie z panem wicestarostą. Byliśmy.
Na tej konferencji były tam bardzo ciekawe wykłady naukowców na temat wód geotermalnych, ale także tak od strony praktycznej, jak to powstawało w Uniejowie, z czego korzystano. Więc, szanowni państwo, kilometr wiercenia w głąb ziemi kosztuje dziesięć milionów złotych. Żeby mieć no, no, jakieś takie, no, uzyskać sensowną temperaturę, temperaturę, to wiercenie musi być no, gdzieś na około dwa kilometry. Żeby mówić o, realnych, o realnym wykorzystaniu wód geotermalnych, to muszą być minimum dwa otwory. W tym momencie mamy cały budżet gminy Koluszki. Nie jest możliwe, w żaden sposób nie jest możliwe sfinansowanie tego zadania z budżetu gminy Koluszki. Jeżeli będą programy yy, unijne, chociaż wiemy, że za chwilę się kończy programowanie, czy z budżetu państwa, to na pewno będziemy tutaj bardzo poważnie podchodzić do tych spraw. Mamy też otwór mm, tu nieopodal, otwór Budziszewice, tak to się nazywa. Yy, Mam materiały co do tego otworu, nie zapoznałem się jeszcze z nimi, ale, ale mam materiały. Jeżeli chcielibyście Państwo z tych materiałów skorzystać, przeczytać, to, to mógłbym, mógłbym je udostępnić. Kolejna sprawa yy, to jest uzupełnienie oświetlenia w ulicy Łąkowej w Koluszkach. To problem polega na założeniu oprawy na istniejącym słupie oświetleniowym. Tego typu spraw nie wpisujemy jako inwestycje, tylko w ramach bieżącego utrzymania oświetlenia ulicznego po prostu realizujemy. Tyle, panie przewodniczący. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu burmistrzowi. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Jesteśmy właśnie w takim punkcie, w którym powinniśmy o tym budżecie sobie powiedzieć, co nas jeszcze boli, co byśmy chcieli, żeby było w przyszłości uwzględnione, jeżeli nie będziemy tutaj dokonywać, a raczej nie powinniśmy czegoś psuć, ale ta dyskusja powinna być słyszalna na później. Proszę bardzo.
Bardzo proszę, radny Tadeusz Sadowski.
Panie Przewodniczący, tutaj w wystąpieniu pana burmistrza przedstawiający pewne zasady tworzenia tego budżetu na rok dwa tysiące dwunasty właściwie podjął, że cały ten budżet i, i zakres tego budżetu to jest, że tak powiem, autorstwa pana burmistrza. W poprzednim roku jeszcze tam właściwie, kiedy nam ten poprzedni budżet żeśmy uchwalali, to właściwie było przekazane, że jest to scheda po poprzednim burmistrzu, który właściwie to ukształtował zadania. Oczywiście te sprawy takie finansowe, jak to dopiąć i tak dalej, to oczywiście, że to robią na bieżąco pan burmistrz nadzoruje i jego wszystkie służby. Natomiast chodzi o ten zakres taki w zakresie zwłaszcza inwestycji, bo to jest ta taka najbardziej widoczna część na zewnątrz, to co, na co patrzą mieszkańcy, co ma ich los jakoś poprawić, bo na przykład utrzymanie bieżącej gminy tak mniej, że tak powiem, obywatela to obchodzi, aczkolwiek to też jest ważny element, żeby oświata funkcjonowała, żeby można było sprawy urzędowe załatwiać tak jak trzeba, żeby opieka społeczna też no, tutaj roztaczała swoje jakieś opiekę nad y, potrzebującymi. Natomiast jeśli chodzi o te sprawy inwestycyjne, to tak się jednak wydaje, że to było skrojone jeszcze w poprzednim, przez poprzedniego burmistrza i to tak funkcjonuje. W sumie to te takich spraw nowych, które dochodzą do tego budżetu, to jest mało, albo są to bardzo drobne rzeczy. I dlatego właśnie no tutaj w tych pewnych założeniach, tych wieloletnich, są czasami bardzo duże sumy zarezerwowane. Może nie, akurat nie dotyczy to roku przyszłego, ale powiedzmy w następnym roku, być może że w przyszłym roku dopiero te, te cyfry się, że tak powiem, proporcjonalnie do zadania jakoś rozłożą. Ale są inwestycje po sześć milionów, a więc krótko mówiąc zajmują jedną czwartą, a może nawet prawie jedną trzecią wszelkich inwestycji rocznych naszej gminy. No ale to, to będzie sprawa prawdopodobnie jeszcze, no, że tak powiem, do takiej obróbki, tak tam na progu komisji było to powiedziane. Natomiast no, Chciałbym zwrócić uwagę, że wiele takich drobnych rzeczy, które ludziom bardzo y, utrudniają egzystowanie przez wiele lat, y, no nie ma w tym budżecie na nie miejsca. No być, ja rozumiem, że jest po prostu y, ogólna bieda i będzie pewnie jeszcze gorzej, ale mm, na przykład, no bo są, tak jak powiedziałem, inwestycje wielomilionowe, a równolegle nie ma na przykład no, miejsca na jakiś chodnik gdzieś przez wioskę, jeden jedyny chociaż z jednej strony, yy, czy tam gdzieś przez yy, yy, Leosin, czy tam Mirowice, czy gdzieś yy, chyba nawet i, i, i w Stefanowie nie ma, w Jeziorku. Yy, to są takie drobne rzeczy, które też na pewno trzeba będzie jakoś yy, w przyszłym, jeśli nie w tym roku, co przyjdzie, ale w następnym, te drobne rzeczy też dostrzec, bo to są rzeczy, no dla niektórych, nie powiem egzystencjalne, ale no, elementarne bezpieczeństwo. Ważniejszy nawet jest, że tak powiem, kawałek równego chodnika niż y, oświetlenie, załóżmy, y, tego wszystkiego. Zresztą sprawa oświetlenia to pewnie się nam za rok, za dwa, kiedy pójdzie energia w górę, że tak powiem, z całą okazałością znów nam będzie dopiechała, to trzeba będzie się zastanawiać, jak tu redukować to oświetlenie. Tak było przynajmniej dwadzieścia lat temu i też po prostu te ceny szły horrendalnie w górę. A panujący nadal w państwie to zapowiadają, że energia będzie szła, każda energia będzie szła w górę, a więc na razie wydajemy milion tam dwieście na oświetlenie, ale pewnie to będzie jeszcze szło w górę. Szkoda, że nie, no, nie udało się jakoś zasygnalizować pewnych inwestycji, które od wielu lat zgłaszają y, mieszkańcy. Myślę o ulicy też Świętego Stanisława Kostki. Cieszę się, że ta ulica y, y, Korczaka, mimo że nie weszła, nad czym boleję, ale mimo wszystko tu ze słów pana burmistrza wynika, że jest to w jakimś tam polu widzenia i na pewno ta inwestycja tam w nieodległym czasie y, uda się ją zre, no, zrealizować, bo zwracało się do mnie tutaj wiele osób, że po prostu ta droga no to jest jak taka pralka kiedyś, taka sprzed pięćdziesięciu lat, takie, takie po prostu mm, po takiej tarce jakby się jechało. Poza tym jeszcze też byłem przekonany, zresztą zdaje się, że zapis w poprzednim roku, mimo że to była zapis budżetowy do budżetu minionego, tego dwa tysiące jedenastego, odnośnie osiedla Zieleń, że był to zapis bezkwotowy. Teraz tutaj się już, że tak powiem, pojawiły te pewne, pewne ulice w tym osiedlu, podczas gdy było tych ulic więcej. Pamiętam, że też była przewidziana ulica Kraszewskiego.
Był bój o ulicę Piastowską, ale no, to miało być ewentualnie objęte jakimś planem dopiero. Także no, jest to budżet, który ma, ma pewne jeszcze jakieś y, potrzeby mieszkańców nie, nie do końca spełnia, no ale y, tutaj z panią skarbnik omawiałem taką jedną cyfrę, która mnie wyelektryzowała w tej autopoprawce, którą otrzymaliśmy dzisiaj pod tytułem Wieloletnia prognoza finansowa gminy Koluszki na lata dwa tysiące jedenasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie w przyszłym roku nominalnie, przynajmniej cyfrowo, zbliżymy się do tego pułapu bezpieczeństwa, jeśli chodzi o zadłużenie. No ale tutaj po rozmowach z panią skarbnik właściwie wydaje się, że to tak tylko tutaj w tym zapisie to będzie, w rzeczywistości nie będzie tak dużego pięćdziesięciodziewięcioprocentowego zadłużenia gminy. Chodzi o zadłużenie między jakimiś kredytami a dochodami własnymi gminy. No bo ten procent w skali państwa to powoduje takie perturbacje, jak wiemy, że, że po prostu Bruksela tam zaciska pasa i premier i wszyscy po prostu, bo żeby się po prostu ten budżet nie rozsypał. Także no, ubolewam, że te niektóre takie, choćby drobne takie inwestycje nie udało się tam gdzieś wkomponować, no, ale mam cichą nadzieję, że może w takim razie w roku dwa tysiące trzynastym, tak jak mówię, te pewne drobne rzeczy, które bardzo ludziom utrudniają życie codzienne, żeby jednak miejsce w swoim budżecie znalazły. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan Antoni Tomczyk, proszę.
Proszę Państwa, witam serdecznie wszystkich Państwa. Chodzi mi odnośnie tutaj wypowiedzi Pana Cudowskiego. No byliśmy tydzień temu na bloku komisji, rozmawialiśmy na temat tych wszystkich wniosków składanych do budżetu. To w związku z tym ja sobie pozwolę jeszcze raz tutaj do Państwa zawołać, do Pana Burmistrza odnośnie o budowę chodnika na ulicy Budowlanej. Ta sprawa już toczy się przez dwanaście lat. Myślę, że należałoby podjąć decyzję, może nie w tym roku budżetowym, ale tu zapowiedzieć przy mieszkańcach, przy Pani Przewodniczącej, bo no naprawdę ta ulica, jak już Państwo wiecie, i ten chodnik nie nadaje się do dalszego użytkowania. Tam chodzi ponad tysiąc pięćset osób codziennie, mamy przedszkole, mamy osoby niepełnosprawne, w związku z tym należało podjąć taką decyzję. I druga sprawa też była to wielokrotnie poruszana, też i przeze mnie i na bloku komisji, sprawa sportu. To też jesteśmy przy budżecie i należałoby też podejść do tego sensownie i myślę, że to zero i pół procent z budżetu gminy na sport koluszkowski to byłaby naprawdę suma niezbyt wygórowana w porównaniu z innymi. Ja to poruszałem, nie chciałem teraz poruszać, ale widzę, że pan Cudowski powraca do tych spraw, w związku z tym też jak gdyby yy, też chciałbym zwrócić na to uwagę. Dziękuję.
Bardzo proszę, pan burmistrz.
Szanowni Państwo, ja jeszcze nie powiedziałem jednej rzeczy dotyczącej tego budżetu, że ja jestem z niego niezadowolony, bo za mało jest dochodów na nasze oczekiwania. To jest tak jak w budżetach domowych. Bardzo często mamy określone oczekiwania, duże oczekiwania. Chcemy mieć dom, samochód, chcemy wykształcić dobrze dzieci, jeszcze jakieś inwestycje przeprowadzić, ale nie zawsze nam na to starcza środków. I dokładnie tak samo jest w budżecie gminy. Chcemy przeprowadzić różne rzeczy. Musimy utrzymać oświatę, pomoc społeczną, urzędników. I jakaś część zostaje na inwestycje. Mała, niewielka. Pan radny Sudowski podjął tutaj kilka na pewno ważnych tematów. Ulica Świętego Stanisława Kostki. No myślę, że była duża szansa, żeby zrobić tą ulicę. Wtedy, kiedy realizowano tą inwestycję yy, kanalizacyjną. No ja przy okazji tej yy, inwestycji podjąłem decyzję, żeby już nie kłaść po raz kolejny tych płyt zdeformowanych, zniszczonych. Po prostu podjąłem decyzję, żeby zbudować porządną drogę. I wydaje mi się, że, że to zostało tutaj w ulicy Partyzantów zrobione. No moi poprzednicy inaczej zadecydowali, żeby jednak kłaść te stare płyty. No, no trudno mi to jest oceniać. No, może nie było środków, mo, może były inne priorytety. Jeśli chodzi o y, osiedle Zieleń, to tutaj poproszę pana Mateusza, żeby się wypowiedział i, i co do, co do wniosków składanych y, o środki zewnętrzne. Jeśli chodzi o chodniki, Szanowni Państwo, no chyba nie musimy się wzajemnie przekonywać, że chodniki poprawiają bezpieczeństwo, że wpływają na to, że, no, że nasze dzieci, my sami, młodzież, osoby starsze czujemy się bardziej bezpiecznie. Tylko zobaczcie Państwo, dwóch radnych i jakby dwa spojrzenia na chodniki, bo pan radny Tomczyk mówi, przebudujmy chodnik na Budowlanych, a pan radny Sudowski mówi, zbudujmy chodniki tam, gdzie ich nie ma. W Stefanowie, w Leosinie i w tych miejscowościach, gdzie nie ma. I trzeba się zgodzić z jednym radnym i z drugim. I chodnik na Budowlanych wymaga przebudowy i, pobudow- i należałoby pobudować chodnik w Leosinie, w Stefanowie, w Długie, no tam, gdzie nie ma tych chodników. I ja się z tym zgadzam. Tylko nie mamy na to środków.
A dzisiaj no, trzeba by sobie postawić pytanie, który chodnik jest ważniejszy i co jest, co stanowi ważność chodnika? Ilość osób, które tam przechodzi, czy zagrożenie, jakie mogą stanowić. No, to są problemy po prostu, które trzeba wyważyć. Jesteśmy po prostu biedni, szanowni państwo. I ja bym naprawdę był szczęśliwy, gdybym miał środki na chodnik w Stefanowie, w Leosinie i na Budowlanych, żeby przebudować i żeby zrobić jedną ulicę, drugą czy trzecią. No, nie mamy tych środków. Szanowni Państwo, chciałbym jeszcze podnieść kwestię, o którą zapytał pan radny Sudowski. Na ile budżet roku dwa tysiące dwunastego był determinowany tym, co zaplanowali moi poprzednicy? I powiem na, odpowiem na to pytanie w dużym stopniu. Szanowni Państwo, w bardzo dużym stopniu, ponieważ nowych inwestycji jest bardzo mało. Tak jak przeczytałem w założeniach, uważam, że to, co zostało rozpoczęte, powinniśmy zakończyć. Nie możemy zostawić inwestycji w połowie. Nie możemy powiedzieć, że nie będę, czy ja nie mogę powiedzieć, że nie będę realizował, bo wymyślił to Wochna. No, jestem daleki od tego typu myślenia. No, gmina Koluszki, szanowni Państwo, realizuje osiemdziesiąt inwestycji. Drobnych i bardzo skomplikowanych. I to jest ten potencjał, który przyjąłem po panu burmistrzu Wochnie i muszę to dokończyć, muszę, muszę zrealizować. Były propozycje jeszcze innych inwestycji, ale niestety no, budżet po prostu pewnych rzeczy już nie zaakceptuje. Już chociażby te współ, ten współczynnik bliski sześćdziesięciu procent nie pozwolił nam na to, żeby, żeby realizować jeszcze kolejne inwestycje, które ja chciałbym naprawdę bardzo wprowadzić, wprowadzić do zamierzeń inwestycyjnych. Podobnie jest ze sportem. No też potrzebne są środki na jego realizację. I wielu z nas zajmuje się sportem, aktywnie uczestniczy w życiu sportowym, czy jako kibice. I zdajemy sobie sprawę, że mamy marne środki na ten cel. No i takie są fakty. Też byłbym za tym, żeby było więcej, tylko nie za bardzo wiem, skąd je wziąć. Także to nie jest tak, że Państwa głos jest tutaj u nas niesłyszalny. Rozmawiamy i rozmawiamy na sesjach, rozmawiamy na bloku, rozmawiamy na komisjach i proszę Państwa, słyszymy te głosy. To dzięki Państwu, dzięki Państwa interwencji, dzięki Państwa zaangażowaniu wiele się dzieje tutaj w gminie i za te głosy, krytyki czy zwrócenia uwagi bardzo dziękuję. Na pewno będziemy brali to pod uwagę.
Dziękuję panu burmistrzowi. Bardzo proszę, Mateusz Borowski.
W uzupełnieniu zadania inwestycyjnego dotyczące przebudowy dróg na osiedlu Zieleń, ulicy Wojska Polskiego, Westerplatte oraz Wyzwolenia wraz z budową kanalizacji deszczowej. Wartość projektu, kosztorysowa wartość to dwa miliony czterysta czterdzieści tysięcy złotych. Złożyliśmy wniosek do Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, czyli do tak zwanych schetynówek. Jesteśmy po pozytywnej ocenie formalnej. Jesteśmy na liście oczekujących do dofinansowania. Wartość dofinansowania to siedemset trzydzieści dwa tysiące złotych. Od tego dofinansowania bardzo dużo zależy, kiedy ta inwestycja się rozpocznie. Planowana w budżecie jest właśnie na rok dwa tysiące dwunasty.
Dziękuję. Jeszcze pani skarbnik, tak? Bardzo proszę pani Bogusiu odnieść się do zadłużenia, które jeżeli byśmy tak dokładnie przeczytali to uzasadnienie, to ono występuje tylko w jednym roku, potem już jest niższe, ale bardzo proszę panią skarbnik.
Tak, dokładnie. Zadłużenie w granicach sześćdziesięciu procent występuje tylko przy projekcie na rok dwa tysiące dwunasty. Natomiast ja pozwolicie Państwo, że może odniosę się do informacji jakby do y, genezy tworzenia, ponieważ Państwo otrzymali projekt y, budżetu na rok dwa tysiące dwunasty i lata następne, jeżeli chodzi o wieloletnią prognozę, y, powiedzmy według danych na początek listopada, piętnastego listopada dwa tysiące jedenastego roku. Natomiast tak jak wiecie, po zmianach, które są tworzone w budżecie, cały czas ten budżet ewoluuje. I tak dla przykładu rok dwa tysiące jedenasty zakładamy, że zakończymy deficytem w granicach dwudziestu dziewięciu do trzydziestu procent. A czym to jest spowodowane? Natomiast na etapie projektu budżetu na rok dwa tysiące jedenasty planowaliśmy pięćdziesiąt jeden procent. W związku z tym tutaj widać, jak dużo rzeczy się dzieje i to nie jest wcale związane z tym, że jakieś zadania wypadły, przepraszam tak w cudzysłowie, z, z budżetu, ale są na przykład podpisane umowy, na przykład środki zostały zdeponowane na rachunku wydatków niewygasających, bądź po przetargu są, y, przechodzą inwestycje, da, y, realizowane są taniej. I tak y, w roku dwa tysiące jedenastym, no już jesteśmy teraz, zbliżamy się ku końcowi, planujemy poziom zadłużenia w granicach dwudziestu dziewięciu procent. A z czym jest to związane? Państwo podejmowaliście uchwałę w sprawie udzielenia burmistrzowi upoważnienia do zaciągnięcia kredytu w wysokości sześć i pół miliona na rok dwa tysiące jedenasty. My planujemy, już takie decyzje zostały podjęte, że zaciągamy kredyt maksymalnie cztery i pół miliona. W związku z tym tych dwóch milionów planujemy nie brać w tym roku, żeby właśnie nie obciążać budżetu. Nadto planujemy w tym roku, i to też jeżeli Państwo kolejne uchwały w sprawie zmian w budżecie, jak dzisiaj na posiedzeniu Rady będą podejmowane, wyrazicie zgodę, chcemy przyspieszyć spłatę kredytu w roku dwa tysiące dziewiątym. W tym czasie wzięliśmy